Przecież ja ci tyle... Ale ja ci tyle razy tłumaczę, żebyś ty tutaj nie ruszał. Ale jak mówię do ciebie, żebyś nie ruszał. A ja ci mówię, że nie wolno, a ty robisz... A ty... Co robisz?
Przepraszam.
A ja ci tłumaczę, żebyś nie wyciągnął.
Szukam kogoś, kto tu kiedyś przychodził. Nazywa się Paul Trout.
Ale czemu nie pozbierasz tego?
Astrid?
Czemu nie zbierasz tego?
A czemu nie pozbierasz? A ja ci mówię, żebyś... A ja ci mówię, żebyś... A ja ci mówię, A ja ci mówię, żebyś tego nie ruszał. Ale i zobacz, ile ja ci powtarzam. Ja ci tyle razy... Ale ja ci tyle razy... I nie poskładasz tego? Ale ja mówię, żebyś... A ja mówię, żebyś tego nie nie... A ja mówię, że... Ty nie poskładasz? A dlaczego nie poskładasz, jak wyciągasz? Ale musisz to... Ale czemu ty tego nie chcesz? Ale...
Dobra, nie męcz go. Nie męcz go już.
<laughs> Tak widzi.
<laughs>